Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jak zbudowany jest wolnobieg oraz kaseta rowerowa, czyli tylna część napędu roweru. Od podstaw powiem Wam, co się znajduje w tych elementach, jak one są skonstruowane, jak to działa, dlaczego to działa i czy kaseta lub wolnobieg, co lepiej wybierać w rowerze, co jest lepsze. Aczkolwiek zdania są podzielone, to myślę, że ja uzasadnię swoją odpowiedź, że się nikt do niej nie będzie mógł przycertolić. Tutaj w ręku mam wolnobieg i powiem Wam, ubrudzony, bo użyty już wolnobieg, i powiem Wam, wolnobiegi są totalnie kompaktowymi urządzeniami napędu tylnego roweru. Wolnobieg dlatego jest najbardziej kompaktowy, bo on ma po prostu w sobie wbudowane wszystko, nie? To jest all in one. To jest wszystko w jednym napchane i to stanowi właśnie wolnobieg, który wolnobieg zawsze jest nakręcany, bo on tutaj ma gwint i on jest nakręcany, wolnobiegi są zawsze nakręcane na piastę tylnego waszego koła, czyli z piasty wystaje po prostu kawał gwintu z jednej strony, na który nakręcamy ten wolnobieg i podczas pracy, jak jedzie wasz rower, jak na nim pedałujecie, to ten wolnobieg cały czas jest dokręcany przez ciągnięcie łańcucha do właśnie piasty tego roweru. Dlatego jak chcecie zdjąć wolnobieg, to oczywiście musicie mieć ściągacz do tego, ale jest go często ciężko zdjąć, bo on cały czas był dokręcany i on się tam zapieka i ciężko go ruszać. Ale my nie o tym mamy mówić. Zobaczcie, czym się przede wszystkim różni wolnobieg od kasety. Prosta demonstracja. Wolnobieg ma w sobie wbudowany bębenek, czyli to, co tutaj widzicie poza zębatką, ten środek tutaj, to jest tak zwany bębenek. On jest obrotowy, czyli jak tu wpakuję palca, to ten bębenek, słyszycie, mogę sobie obracać, nie? O, nawet widzicie, że ja go obracam, a w kasecie tak nie ma. W kasecie po prostu jest, zębatki są ze sobą połączone i one, bębenek ten, który mamy tutaj, który ja tutaj obracam i który widzicie, że się obraca, jest zamontowany tutaj. Zaraz Wam pokażę, jak bębenek wygląda, jakie są w nim tocznie, kulki i tak dalej. To w kasecie go nie macie, nie? Kaseta to jest, o, to są te same zębatki i nic więcej, nie mają tego środka, czyli bębenku obrotowego, bo bębenek jest na piaście tylnego koła roweru. Czyli kompaktowy, bo wszystko w jednym jest tylko w wolnobiegu, a w kasecie są praktycznie tylko zębatki spięte razem, które są nakręcane na zewnętrzny bębenek, który znajduje się już na kole roweru. A tutaj całość nakręcacie na piastę roweru. Czyli skrótowo mówiąc, koło roweru do zamocowania kasety wygląda tak, gdzie widzicie, że tam odstaje taki bęben, taki kikut dłuższy do zamocowania, a w zasadzie napchania, nałożenia na niego kasety, bo on jest profilowany i ma w sobie takie wypustki. Natomiast koło tylne do wolnobiegu wygląda w ten sposób, czyli widzicie, że jest na nim gwint, na które po prostu się mocuje, nic innego jak nakręca wolnobieg, czyli całość tego zestawu kompaktowego. Zanim przejdziemy jeszcze do części składowych pojedynczych tych dwóch elementów, to jeszcze Wam powiem, co jest lepsze, czy kaseta, czy wolnobieg. Jeżeli się nad tym zastanawiacie, to sprawa jest dosyć skomplikowana, bo ile ludzi, tyle różnych może być na to poglądów, chociaż pogląd w zasadzie powinien być oparty na tym, co jest lepsze, ale tak naprawdę nie ma lepsze i gorsze. Z tego powodu, że każdy z tych sposobów wolnobieg ma swoje zalety i swoje wady i kaseta ma swoje inne zalety i swoje inne wady. O tym nagrałem kiedyś już film, czy kaseta, czy wolnobieg jest lepsza. Tutaj tylko Wam powiem to, że w przypadku wolnobiegów może powstać taki problem, że ośka tylnego koła jest podpierana z jednej strony na krótszym dystansie, a z drugiej strony na dłuższym dystansie. To jest problem z tego powodu, że jak jedziecie, to ośka mocniej dostaje większe ciśnienie z jednej strony, przez co ośka, jeżeli macie wolnobiegi, to częściej się ona krzywi w tylnym kole roweru niż w przypadku kaset, bo w kasecie są podparte ośki jednakowo z obydwu stron, aż do samego końca całość ośki. W przypadku wolnobiegu cała grubość tego wolnobiegu nie ma w sobie podparcia, dopiero do widełek roweru dochodzi podparcie ośki, czyli grubość całego waszego wolnobiegu, jaka jest w nim zagłębiona przez niego, powiedzmy, jaka przechodzi ośka, nie ma tutaj żadnego podparcia, bo ona wisi przecież ten wolnobieg na piaście roweru, a więc ośka przez niego przechodzi, nic jej nie podpiera i dopiero podpierają ją widełki rowera. Z tego powodu od strony wolnobiegu ośka potrafi się zakrzywiać ku górze, czyli po prostu ośka z tej jednej strony ma dużo dłuższy pałąk i wtedy może się łatwiej krzywić, jeżeli jest wolnobieg. Natomiast zaleta wolnobiegu, no to bez wątpienia jest jego kompaktowość, bo po prostu nakręcacie go na piastę roweru i jedziecie i tyle. Jak coś się psuje, no to wymieniacie cały wolnobieg. Natomiast w przypadku kaset oczywiście jest tutaj taki problem, że jeżeli chcecie rozebrać ten element, który jest bębenkiem, to musicie tam dosyć trudniej, nie dużo trudniej, ale trochę trudniej jest go rozmontować niż wolnobieg, bo wolnobieg sobie zdejmujecie i na stole warsztatowym możecie go operować, a tutaj na kole macie, to trochę więcej robi bałaganu. Ale jest jeszcze jedna wada wolnobiegów, mianowicie taka, że w nim z reguły nie będziecie nigdy wymieniali zębatek. Jeżeli Wam jeden trybik się zużyje, czyli po prostu koronki, te ząbki się zmęczą życiem, no to cały będziecie wymieniali wolnobieg, a w kasecie możecie tylko pojedynczy blat sobie wymienić. I teraz dochodzimy właśnie do bębenka, bo to jest powiązane. Z tego powodu, że ten bębenek, jak widzicie, jest stożkowaty. To jest bębenek oczywiście wolnobiegu. Ten bębenek jest stożkowaty, a to jeszcze i tak nie jest całość, czyli trybik największy, najlżejszym biegiem będzie miał inną średnicę niż ten z najmniejszym biegiem. Innymi słowy mówiąc, w zależności jak jest skonstruowany bębenek, to takie będą do niego pasowały blaty poszczególnych zębatek. Bardzo ważna informacja, każdy blat zębatek, czy wolnobieg, czy kaseta jest rozbieralny, bo dużo osobom może się wydawać, że wolnobieg to jest cała bryła metalowa i w nim w środku bębenek. Tak nie jest. Każdy blat poszczególny możecie osobno zdjąć osobną zębatkę i na niego nałożyć. Tylko tu jest właśnie wada wolnobiegów, że tutaj jest stożkowy mechanizm, więc tak naprawdę duża zębatka ma inny środek, inną średnicę mocowania, a inną jeszcze ma zupełnie inna zębatka. Im mniejsza, tym ma mniejszą, chociaż to skokowo następuje, a nie jak widzicie, co zębatka to każda mniejsza, tylko co dwie, czy ile zależności jest biegów. No i zalety kaset no są, skoro z tym powiązane, to są takie, że wszystkie kasety mają taką samą średnicę zakładania zębatki, czyli jakąkolwiek sobie zębatkę nie kupicie, ona będzie miała taką samą średnicę i możecie łatwo założyć ją na kasetę. A wolnobiegu dupa, no, trudno dopasować, a więc całe wolnobiegi się wymienia. Dobra, środek bębenku wolnobiegu i od razu Wam mówię teraz, kasety jest analogiczny, tylko tam nie jest stożkowy, bo zobaczcie, przy tych kołach, co Wam wcześniej pokazywałem, to w przypadku kaset, jak widzieliście, jest prosta tuleja, czyli ma taką samą szerokość i grubość na całej swojej długości, a w przypadku wolnobiegów zawsze jest to taki, powiedzmy sobie, grzybek, czyli rozszerzający się. To jest duża różnica, ale działanie jest to samo, czyli jak tu Wam pokażę na tym bębenku od wolnobiegu, to jest to samo dosłownie także w kasetach. Tutaj, jak widzicie, jest wyżłobiony taki jeden element, a mianowicie jest to tocznia kulek. Czyli jak sobie zdejmujecie ten bębenek, to od razu Wam mówię, w przypadku wolnobiegu zastanówcie się dwa razy, zanim zdejmiecie sobie bębenek. Jak odkręcicie sobie ten pierścień, zobaczcie, wolnobiegi, kasety mają pierścień tutaj od czoła z dwoma dziurkami, który jest tak naprawdę odkręcany. Jak go odkręcicie, to sobie zdejmiecie bębenek. Jak sobie ten bębenek zdejmiecie w wolnobiegu, rozsypią Wam się takie kuleczki. To są mikro, <laughs> malutkie kuleczki, których jest naprawdę dużo. Jest bardzo dużo, bo one są, jak widzicie, malutkie i one są obłożone wszystkie tutaj na tej toczni, którą widzicie tutaj zarysowaną dookoła bębenku wolnobiegu. To jest od dołu i tu jeszcze od góry jeszcze i drugi jest warstwa tak samo tych kuleczek obłożonych. Jak sobie wyjmiecie ten bębenek do góry, w przypadku wolnobiegu, to te kuleczki Wam się wszystkie rozsypią i będziecie mieli problem. Żeby to złożyć potem, to musicie tutaj nasrać smaru gęstego, żeby zatopić w nim te kuleczki, czyli jest tu warstwa smaru i wtedy wkładacie kuleczki jedna obok drugiej, aby to zatopić, bo inaczej tego po prostu nie złożycie. W przypadku bębenka od kaset jest to troszkę łatwiejsze, dlatego że to jest tunel, a więc on ma podparcie osią i te kulki są dookoła osi. W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że kasety bębenek troszeczkę działa tak samo jak wianek, który jest zamocowany do osi roweru, który jest w typowych piastach rowerowych. Tylko tam jest zamocowany przy bębenku, ale zasada jego bębenka działania jest taka sama jak tutaj, więc zobaczcie, już bębenek w środku ma tutaj takie żłobienie i w nim leci tutaj sobie taki drucik. Drucik, który tak naprawdę tutaj ma zapadki. I zobaczcie, że kręci się wasz wolnobieg, powiedzmy z tą stronę ma ten luz. Tu jest wybebeszony, to on już go nie ma, ale się obraca, a w tą stronę jak pedałujecie, to będzie ciągnął. To zobaczcie, że tu zapadka jest taka, o, widzicie? Tu jest taka zapadka i ona jest elastyczna, ruchoma, bo ten drucik sprężynowy ją wybija ku górze. To jak słyszycie tą zapadkę, że jedzie ktoś z rowerem i To właśnie robią te zapadki. Te zapadki są dwie, czasami są cztery. Nigdy mniej niż dwie, ale czasami, bo oczywiście mogą być cztery, czyli porówno z każdej strony. Ja miałem tutaj dwie zapadki i mi się wyrwała, więc wolnobieg sobie rozkręciłem, żeby Wam nagrać film. To jak słyszycie te takie jazdy rowerem, to właśnie te zapadki cały czas się otwierają i zamykają podczas obrotu tylnego koła. A jak zaczynacie pedałować, to wtedy zobaczcie, wolnobieg, a w zasadzie jego element, zahacza się o tą zapadkę. Ta zapadka mocniej się nie otwiera, bo tu już drugi element stalowy ją trzyma, czyli ta zapadka po prostu staje z koblem i wtedy możecie pedałować, obracać i przenosić napęd na tylne koło. Wolnobieg, kaseta, budowa prosta jak budowa cepa. Do jego zdjęcia, przynajmniej wolnobiegu, musicie mieć specjalny ściągacz do ściągania wolnobiegu. W przypadku tych pierścieni, jeżeli byście chcieli odkręcić bębenek lub czasami pierwszą zębatkę, bo pamiętajcie, bębenek odkręca się pierścieniem, ale czasami tu jest jeszcze dodatkowy taki pierścień, który ma ząbki i nim się właśnie wykręca dostęp do zębatek. To do tego się używa szczypiec Segera. Tak, dobrze mówię? Jeżeli źle mówię, to mnie poprawcie. Segera bodajże się mówi. Czyli szczypiec, kombinerek, które mają dwa takie zęby wystające, nie? Takie <laughs> dwa czułki wystające i wtedy je pakuje się w te dziurki, które tu widzicie i się odkręca ten pierścień, ewentualnie w te zębatki, które są tu skrajne zewnętrzne i się je tak samo wykręca. Budowa tych elementów jest budową prostą jak budowa cepa. Obydwa, czy wolnobieg, czy kaseta, działają na tych samych zasadach. Które jest lepsze? To tak jak Wam powiedziałem, każdy ma swoją zaletę, każdy ma swoją wadę. Ja mam akurat wolnobieg, ale dlatego, że mam tylne koło przystosowane na wolnobieg i generalnie nie mam większych preferencji. To, co mówiłem Wam wcześniej, że łatwiej w kasecie wymienić każdy blat z osobna, jest oczywiście stuprocentową prawdą. Natomiast trzeba dodatek do tego zrobić. Mianowicie, że poszczególny jeden blat, jakbyście chcieli sobie kupić zębatki, to on będzie niedużo tańszy niż całą kasetę, którą byście sobie chcieli kupić. Naprawdę ta przepaść cenowa między jednym elementem tego urządzenia a całym nowym urządzeniem jest nieduża, więc się często nie opłaca. Teraz mniej więcej powinniście wiedzieć, jak działają te urządzenia. I od razu Wam powiem, jak Wam się zepsuje, dobrze je sobie rozebrać. Może czasami Wam się uda go naprawić, jeżeli nie jest zepsuty jakiś koronka. Natomiast w przypadku wolnobiegu, jeżeli Wam się zepsuł już napęd, czyli te ząbki zostały przetarte, bo one się nie nadają już do użycia, to musicie wymienić cały wolnobieg w 99%. W przypadku kaset macie do wyboru, możecie kupić albo jedną kasetę, albo dwie takie same zębatki, na przykład obok siebie zamocować, bo jedna już zużyta się, czy wymienić samą zębatkę. Macie jeszcze wybór, ale i tak większa część osób wymienia całe kasety. Żywotność tych bębenków jeszcze osobno dodam jako ciekawostkę, ona jest dużo dłuższa z reguły niż żywotność oczywiście ząbków poszczególnych blatów do biegów. A jak długo dłuższa, to trudno powiedzieć, bo z reguły i tak się wymienia cały element. Czasami może krócej to pożyć, bo czasami się zdarza, że ten drucik pęknie, czy zabatka się wyrobi i jeszcze ząbki są dobre, a środek bębenka już się zblazował.
Jeżeli tak się dzieje, to z reguły się dzieje właśnie w wolnobiegach, dużo rzadziej w kasetach. A więc sami jak widzicie, działa to bardzo prosto. I co wybrać? Na to nie ma jednolitej odpowiedzi. Powinniście wybrać to, co Wam bardziej będzie pasowało. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne. Tu kulki trzymam, <laughs> nie mogę puścić dłoni. Trzymajcie się. Cześć!